Ciągły sen, zero ściem, w lolu play klikam. Piszę S, kurze jazz w Kalifornii witam. Szesnastka napisana w samochodzie.
Cześć Wam, dzień dobry. Ja dzisiaj się już ogarnęłam. Dzisiaj jest taki fajny dzień. Ostatnie te 3 dni były bardzo, bardzo, bardzo fajne. Takie właśnie, jak to powiedzieć, po prostu spędziłam miło czas i tak jak naprawdę brakowało mi takiego czasu i dla siebie, i żeby spędzić go z Karolem, i żeby spędzić go z dziewczynami. No naprawdę, było super, więc też przez to też nie relacjonowałam Wam wszystkiego, co robię, ale po pierwsze, bardzo Wam dziękuję za taki odbiór pod filmem, bo wiem, że Wam się spodobał i chcecie więcej niespodzianek dla Karola. Ja też chcę więcej niespodzianek dla Karola. No, więc może będzie więcej. Kolejne filmy będzie oczywiście we wtorek film, kolejny będzie w sobotę. Jeszcze ich nie nagrałam, więc muszę się spieszyć, ale tak powiem Wam szczerze, że ostatnio byłam tak jakby zaangażowana w to, co się dzieje. Kurde, <laughs> zmachałam się, gadam taka zmachana, mogłam spokojnie odchłonąć i wtedy do Was pogadać, ale oczywiście ja na szybciocha, kiedy tylko złapałam chwilę, stwierdziłam, że nagram dla Was jakąś relację. A teraz zbieram się na zdjęcia i jedziemy z Martą, z Monią robić jakieś foteczki, a Karol ćwiczy na rolkach. Zaraz Wam pokażę, jak tylko wyjdę. Jak zobaczcie, Karol. Uuu! Zobaczcie, jak ćwiczy. Dziś pięknie, my się zbieramy. Ostatnio ten motyw dłoni bardzo mi się podoba i jak mogliście zauważyć u mnie w kolekcji w Wersow Store również jest kolekcja Promise, czyli właśnie obiecywanie coś na paluszka. To wzięło się w sumie głównie od właśnie jakichś obietnic. Zawsze z moim bratem obiecywaliśmy sobie wszystko na paluszka i udało mi się ostatnio znaleźć taką koszulkę właśnie, kiedy buszowałam sobie coś w internecie i bardzo mi się to podoba. Niedługo też będzie kolejny motyw w Wersow Store, więc bądźcie czujni. Wow, wyszło Ci! Ładnie! U nas już jest noc, więc zaraz kładę się spać, ale jeszcze z samego rana będę czytała wszystkie pytanka od Was, ze względu na to, że nagrywam kontynuację serii Czy to prawda, że? I będę odpowiadać na Wasze pytania, więc zadawajcie, jakie chcecie pytania. W poprzednim Instastory jest właśnie Czy to prawda, że? I dokończajcie zdanie, a ja lecę spać. Dobranoc.
Ship w Polsce. Jadą razem sobie. Zobaczcie, jakie słodziaczki razem na śniadanko sobie jadą i nawet mają koszulki sobie razem ubrali. Ale super ship. Kocham was.
Drugi sezon, miały być wakacje życia. COVID jednak szybko zmienił tu nasz sposób bycia. Ciągły sen, zero ściem, w lolu play
Klikam, piszę S, Q, Z, jazz w Kalifornii witam. Szesnastka napisana w samochodzie. Lekarzy nie zostawiamy na lodzie. Wreszcie pomaganie jest tu w modzie. Typie, wpłacaj siano, daję tobie bodziec.
Wasz ulubiony cukier tata w Polsce.